Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będzie trochę luźniej, trochę zabawniej, mam przynajmniej taką nadzieję, ponieważ chciałabym dzisiaj reagować na memy pisarskie. Właściwie nawet chyba ktoś z Was zaproponował mi tego typu content na tym kanale. E, mówię jak youtuberka, prawdziwa youtuberka. No i stwierdziłam, że przyszedł ten czas, kiedy tak naprawdę u mnie w życiu prywatnym dużo się dzieje, kończę studia, muszę się obronić, mam jeszcze końcówkę pracy, e, zaczynam redakcję książek, więc wszystko się dzieje i postanowiłam, powiedzmy, zrezygnować trochę z filmów z mięsem i po prostu się pośmiać. Trochę się rozluźnić, więc mam nadzieję, że i dla Was ten film będzie takim rozluźnieniem, a przy tym może jakoś wdrożę co nieco informacji o pisaniu. Zobaczymy. Nie widziałam memów, które tutaj zaraz będę oglądać, ponieważ dałam zadanie bojowe swojemu narzeczonemu, który wywiązał się z niego, a jak? Zobaczymy, czy dobrze. Oprócz tego podrzuciłem jeszcze memy Patrycja oraz Ola, więc mam z czego wybierać. A właściwie no przejrzymy wszystko, zobaczymy, um, które się tutaj znajdą w tym odcinku, może wszystkie, może nie. Zacznijmy od pierwszego, ewolucja czytelnictwa w Polsce. Jeszcze audiobooki bym dodała. Trochę tutaj takiego humoru przez łzy, można powiedzieć, no trąbi się o tym, jak wygląda e, czytelnictwo w Polsce, natomiast ja jestem po tej stronie e, czytającej, że tak to ujmę, i nikt nigdy mnie nie badał w ten sposób, <laughs> więc nie wiem, jak to działa, to czarna magia, natomiast moim zdaniem ten procent czytelnictwa jest większy. No ale co ja się tam znam. Widzę, że sprzedaliśmy jedną twoją książkę, czyli jednak masz gdzieś rodzinę. <laughs> To wysłała mi Ola i to jest um, cudowne. <laughs> W sensie e, <laughs> to jest zawsze ten mit, prawda? E, mit, że e, <laughs> nasze książki kupi tylko rodzina. To jest w sumie śmieszne, ale e, też smutne po części. No, czasami jest tak, że rodzina nie kupi książki. Co wtedy? Wtedy ten mem się nie sprawdzi. Dlaczego to się wszystko nie klei? Jeju, to jest... Ym, jakby to mi na pewno wysłał narzeczony, ponieważ ja mam takie etapy przy planowaniu <laughs> książki właśnie, że jestem trochę jak ta mewa, e, po prostu jestem striggerowana tym, że mi nic nie wychodzi e, i wszyscy mi mówią, że dobra, w końcu załapię jakoś, coś się ułoży. A ja w to nie wierzę, ale potem kilka dni później najczęściej y, nagle coś się zaczyna właśnie kleić. Natomiast ta furia jest zrozumiała, zdecydowanie. Nie wiem, czy też tak macie, jak mamy jakiś pomysł i wszystko nagle się rozwala, nic się nie klei, mamy jakieś elementy, które nijak są ze sobą niepowiązane y, i to budzi taką frustrację. <laughs> Ciekawe, czy autorzy płaczą, gdy zabijają swoją ulubioną postać, czy też uśmiechają się, śmieją i popijają herbatę z szatanem. <laughs> To jest e, to, <laughs> Zabijanie ulubionych postaci czytelników, tak? To jest w sumie pod tym względem śmieszne, że nie dotyczy mnie, <laughs> ponieważ ja mam ogromny problem z zabijaniem bohaterów i powiem szczerze, że jakoś nie mam takiej potrzeby zabijania bohaterów, natomiast znam pisarzy, którzy robią to po prostu cały czas. <laughs> Ola, patrzę na Ciebie. Coś czuję, że właśnie um, może przy laptopie popijać szampana i myśleć o tym, że jak bardzo mnie skrzywdzi jako czytelniczkę. <laughs> I właśnie zabijając moją ulubioną postać. Już mi tak kiedyś zrobiła. Na pytanie, jaki gatunek pisarstwa przynosi największe zyski, muszę odpowiedzieć notatki z żądaniem okupu. <laughs> To jest w sumie też ciekawy temat, oczywiście tutaj żartujemy i tak dalej, natomiast yy, zarobki pisarzy, temat rzeka po prostu. Niektórzy narzekają, niektórzy nie narzekają, niektórzy tak naprawdę um, się tym nie przejmują, niektórzy płacą za wydanie książek, nie róbcie tego, bo najczęściej wtedy jest to wydawnictwo Vanity, które musimy omijać szerokim łukiem. Natomiast nie zmienia to faktu, że różnie jest na pewno w Polsce z tymi zarobkami, a inaczej właśnie poza Polską to wygląda troszeczkę inaczej. Nie zmienia to faktu, że, że wszystko zależy. Wszystko zależy, natomiast no, zgadzam się, notatki z żądaniem okupu na pewno są niebezpieczniejsze, ale <laughs> może więcej, może bardziej opłacalne. No na pewno więcej zarobimy. Edytowanie tekstu, justowanie tekstu, to już kiedyś widziałam, ale to jest też taki dobry memik, e, więc tak, Edyta i Justyna jak zawsze. E, Drake, tekst, nad którym pracujesz, nowy pomysł. Jeju, jakie to jest po prostu, to jest idealne. <laughs> Ja nagrałam o tym chyba już rolkę, nagrałam o tym nawet odcinek, mogę Was tutaj odnieść. Jak to jest z tymi nowymi pomysłami? Czemu one przychodzą właśnie w momencie najczęściej, gdy pracujemy nad jakimś projektem już? To jest w sumie bardzo ciekawy temat, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, to Was tam odsyłam. Mam wrażenie, że po prostu tłumaczę w nim, dlaczego taki mechanizm u nas działa i właśnie jesteśmy jak ten Drake, że nowy pomysł to jest coś, za co chcielibyśmy się zabrać, a ten stary, nudny, no już niekoniecznie. Najlepiej chyba go zostawić i już nie ruszać, nawet kijem. Rozsądek, wytnij to, tekst będzie lepszy, sentyment nie. To jest tak teraz w tym momencie um, trafne. <laughs> Mam otworzony plik e, właśnie z tekstem po redakcji. Um, ale powiem Wam szczerze, że mm, mam wrażenie, że jak pracuję z betami, to tam e, właśnie ten sentyment jest o wiele silniejszy, to on krzyczy to nie i po prostu dominuje wszystko. Natomiast mam wrażenie, że przy pracy z redaktorem mam jakąś taką, wiecie, nie wiem jak to nazwać, ale chodzi mi o to, że redaktorka mi pisze, może usuniemy to, a ja piszę po prostu, dobra, usuwamy.
I ten sentyment jakby troszeczkę znika. Książki, nad którymi teraz pracuję, jeżeli chodzi o redakcję, pisałam już jakiś czas temu, więc mam ten dystans emocjonalny w stosunku do nich, więc może to też pomaga. I właśnie w ten sposób niweluję jakoś ten sentyment. Oczywiście, e, gdy pracujemy sami, gdy sami poprawiamy książkę, czy właśnie z betami, jest o wiele trudniej i ten rozsądek naprawdę zostaje zepchnięty na drugi tor, e, natomiast mam wrażenie, że sentyment wtedy, no, wygrywa. Z redaktorem na tę chwilę powiem szczerze, że rozsądek góruje. <laughs> Kiedy masz trzy pomysły na historię i nie wiesz, od której zacząć. Boże święty, to jest po prostu ten moment, kiedy wstawiam Wam tutaj mój post na Instagramie i w tym poście, w ogóle to zapraszam na Instagram, natomiast w tym poście powiedziałam, nie wiem co robić, mam trzy pomysły i nie mogę zdecydować, za który się zabrać w wakacje, które mam pisać. I to jest dokładnie to. I ten mem ilustruje moje wewnętrzne odczucia. Ja po prostu cierpię, ja nie wiem, tak naprawdę ciągnie mnie do każdego pomysłu i ja jestem rozdarta. <laughs> Nie wyjdziesz z formy pisarskiej, jeśli wcale w niej nie będziesz. <laughs> Główka pracuje. <laughs> I wiecie, znacie mnie, ja jestem ogromną fanką po prostu pracy, bycia zorganizowaną osobą i jakby dla mnie, jeżeli ustanawiam sobie, wiecie, konkretny dzień, dajmy na to pierwszego lipca, zabieram się za pisanie książki, to ja wiem, że tego pierwszego po prostu siądę i będę pisać tę książkę i będę się starała e, pisać ją praktycznie dzień w dzień. E, nie wiem, czy nazwać to formą pisarską, bo na przykład teraz, pomimo tego, że nie piszę niczego, e, no to zajmuję się planowaniem, zajmuję się redakcją. Sam proces pisarski nie jest tylko pisaniem i e, o tym też mówiłam bodajże w tym filmie, e, tak tylko e, napomykam, bo tam jest więcej wątków, natomiast tam też o tym e, mówiłam. Mam wrażenie, że ta forma pisarska właśnie nie ogranicza się tylko do pisania. My cały czas piszemy, również planując, poprawiając, pisząc z redaktorem, to cały czas jest pracą nad książką. Cześć problemie, idę już spać. O nie, dziura fabularna, o nie, <laughs> dziura fabularna. Dziury fabularne są najgorsze. Zajmę się tobą jutro. Okej, dobranoc. <laughs> Ej, ale to jest, wiecie co, to jest takie trafne w tym sensie, że dziury fabularne są okropne, to po pierwsze. I też nagrałam w ogóle TikToka, rolkę o tym, bo to jest po prostu moja zmora. Natomiast to, że właśnie odstawiamy coś i próbujemy o tym nie myśleć, a to po prostu i tak nas e, łapie. I najczęściej właśnie w łóżku, bo ja przed snem tak sobie rozważam wszystko zawsze. I czasami, jeżeli mam tyle problemów, to zazwyczaj jeszcze się budzę, zapisuję sobie coś, coś tam w głowie mi cały czas chodzi, no i zasypiam po godzinie, prawda? I z, nie wiem, z siedmiu godzin snu robią mi się sześć godzin. Jeżeli chodzi o bycie pisarzem, to właśnie w tym momencie jakby podkreślam, że bycie pisarzem to nie tylko pisanie, to nie tylko siedzenie przy komputerze, ale to też właśnie ciągłe myślenie, rozważanie, planowanie I radzenie sobie z dziurami fabularnymi, <laughs> niestety. Kiedy otwierasz, w ogóle, przepraszam bardzo, ale tu jest Severus Snape, więc y, musi być, a teraz już czytam. Kiedy otwierasz swój stary tekst i widzisz, co żeś tam narobił. To prawda. <laughs> To po prostu jest prawda. Zazwyczaj wracamy do tych starszych tekstów z pewną obawą. Czasami ona się spełnia i czasami okazuje się, że ten tekst no, potrzebuje wiele poprawek. Natomiast czasami mile możemy się zaskoczyć, więc też nie obawiajmy się wracać do starych tekstów. Wiecie co, pamiętam jak nagrywałam film, tutaj Wam go wstawię, znajdę go, bo gdzieś to, to było dawno, dawno. Nagrywałam film, jak czytam swój stary tekst, chyba moją pierwszą taką książkę w formie folderu w Wordzie, a nie w zeszycie. To było o upadłych aniołach i tak dalej. No i po prostu nie mogłam z siebie. <laughs> I to jest właśnie, tak się czułam. Wyglądałam właśnie tak jak Severus na tym memie. Pisarze, mamy plan na historię dla twojej ukochanej postaci. Czytelnicy serio? Co w niej będzie? Pisarze, pain. Ból. <laughs> To prawda w sumie. Znaczy, wiecie co, gdybyśmy opowiadali e, historię tylko, wiecie, w samych superlatywach, wszystko jest dobrze, wszystko jest wspaniale, to byłoby nudno. Musi się pojawić ból, musi pojawić cierpienie, musi się e, pojawić tak naprawdę wyjście z tej strefy komfortu, żeby to było po prostu interesujące dla czytelnika, więc e, nie narzekajcie już tak, czytelnicy, okej? <laughs> Czekając na odpowiedź wydawnictw. O mój Boże, to jest tak trafne, to jest tak trafne. <laughs> Powiem tak, przeszłam przez to, wyglądałam właśnie jak tutaj ten szkieleton, czekając na odpowiedzi. Teraz już powiedzmy odpowiedzi od wydawnictw u mnie wyglądają na innym poziomie, w tym sensie, że w innym trybie mam tutaj te odpowiedzi, tak? Jeżeli już jestem jakby ich autorką <laughs> w tym sensie. Więc ten temat jest jakby już dla mnie, mam nadzieję, mam nadzieję, e, przeszłością. Natomiast w pełni to rozumiem. E, te trzy miesiące, niby krótko, e, ale to się tak ciągnie i czasami, wiecie, czasami niektórzy wydawcy jeszcze e, zastrzegają sobie czekanie około pięciu miesięcy. Natomiast to nie zmienia faktu, że no jednak to jest taka magiczna liczba i e, nagle trzy miesiące stają się po prostu wiecznością i my właśnie stajemy się takimi szkieletonami i umieramy <laughs> z niecierpliwości. Ale tak jak mówiła Wiktoria Schwab, znowu się do Schwab tutaj odwołuję, natomiast to jakoś zapadło mi w pamięć, że tak naprawdę pisanie, wydawanie książek to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach po prostu czekanie. I musimy się uzbroić w cierpliwość. O nie, to tyle? Ale jaja, jak to szybko przeszło. To tyle. Powiem Wam szczerze, że <laughs> nie wiem, na ile to był odcinek stricte reakcyjny, raczej albo odpowiadałam jakieś swoje anegdoty, albo oczywiście musiałam tutaj wrzucić trochę mięsa pisarskiego. Mam nadzieję, że dobrze się przynajmniej bawiliście, że nie widzieliście niektórych memów, że No w sumie jakoś też Was zachęciły do rozważenia tych tematów, które poruszają, bo memy to naprawdę bardzo fajna technika i nie wiem, czy nie wykorzystam jej po prostu w klasie, bo w memach naprawdę możemy zawrzeć bardzo ważny sens, ale otoczyć to takim żartem. Więc dla mnie to też jest super opcja, uwielbiam memy, nie tylko pisarskie. Zachęcam Was teraz do tego, żebyście zajrzeli do sekcji komentarzy, napisali, który mem Wam się najbardziej podobał, albo czy zgadzacie się z tym, o czym mówiłam, czy też nie. E, oczywiście jestem otwarta na rozmowy i zawsze odpisuję w komentarzach, więc zapraszam Was tam. Zapraszam również do opisu, gdzie znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych, między innymi do wspomnianego już wcześniej Instagrama. Tam jestem na bieżąco, więc jeżeli by mnie tutaj nie było, to szukajcie mnie na Instagramie, bo no bardzo lubię tę platformę, po prostu. Tak mi jest dobrze z nią. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć!